Dzień dobry, dzisiaj chcę Wam troszkę pokazać na temat, co ludzie mówią z Anglii, co ludzie mówią z Polski, którzy są tutaj w Kanadzie od niedawna. Po prostu chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Chociaż pierwszą rzecz chciałem pokazać. Tutaj wszedłem na komputer i na Google i zobaczyłem, ile ludzie w Polsce zarabiają i co ludzie na ten temat mówią i czy to jest dużo, czy to jest mało. Według mnie to naprawdę zarobki w Polsce są bardzo małe. Wielu z Was pisze, że już w Polsce jest tak dobrze, że już nie potrzeba nigdzie wyjeżdżać. Oczywiście może jak dwoje pracują, dwoje zarabią te 3000 na czysto, każdy jeden, to wtedy może nie jest tak źle. Ale jak jedna osoba pracuje za 3000 zł, to nie jest to za bardzo dużo, tym bardziej, że ceny są w Polsce wysokie, tak jak i tutaj i wszędzie. A teraz zobaczcie, co ludzie mówią na temat waszych wypłat. Zresztą wy najlepiej wiecie, bo ja nie mieszkam w Polsce od dawna, ja nie mam pojęcia, czy to jest prawdą, czy to jest nieprawdą. Wy na ten temat możecie najlepiej się wypowiedzieć, bo wy dostajecie tę wypłatę. O, na przykład to pokój 750 zł to jest, uważam, drożej niż tutaj my płacimy w Vancouver. I jeszcze te nieszczęsne zarobki. O, tutaj ten pan jest tutaj na wizie pracowniczej. Właśnie on mówi, jak tutaj jest. Tutaj ludzie z Anglii się wypowiadają. Chcą przyjechać z Londynu dokładnie do Kanady. Nie będę tego komentował, bo to sobie tylko przeczytacie. I samo to mówi za siebie, jak jest w Londynie, a jak jest w Kanadzie. Oni tu pytają się, co ja mogę im tutaj doradzić. Także to są pytania tutaj do mnie na Facebook, na Messenger. Celowo nie pokazuję tutaj nazwiska, nazwiskami nie operuję, bo chcę uniknąć trochę, żeby było więcej prywatności. Nie chcę nikogo tutaj pokazywać. Chociaż i tak można się domyślić, kto i co, bo tutaj pokazane są miejscowości, gdzie oni w Polsce kiedyś mieszkali. Ale po prostu to próbuję takim ludziom pomóc w taki sposób.
znaczy skontaktować się z taką osobą, która już tutaj przeszła z Anglii do Kanady, bo taka osoba tutaj jest i nie ma z tym żadnego problemu. Jeśli ma się paszport brytyjski, załatwia się tylko poprzez ambasadę kanadyjską w Londynie. A teraz następny tutaj list, bardzo podobny do poprzedniego, no też z Londynu. Możecie sobie to wideo zatrzymać, żeby można było przeczytać. Ja może za szybko to przesuwałem, ale można zrobić przerwę i dokończyć czytania i puścić dalej film. Także wielu ludzi z Was mówi, że no niestety z Anglii, kto by przyjeżdżał z Anglii do Kanady, ale niestety Anglia a Kanada to też się bardzo różni. Może nie tyle z życiem w Kanadzie i w Anglii, bo to życie finansowe, czy przynajmniej zarobki są na pewno bardzo zbliżone do siebie, ale ogólnie Kanada jest inaczej wygląda niż Londyn, niż Anglia. Po prostu tutaj jest, jak wiecie, wielka, jedna wioska i na tej wiosce najlepiej się człowiek czuje, jak jest mało ludzi dookoła. A w Londynie niestety wyjdzie się z bloku na ulicę, już jest pełno ludzi. A tutaj jest pełno jedynie, jak widzicie, samochodów, bo tutaj raczej prawie że nikt piechotą nie chodzi. Tutaj rzadko spotkać kogoś, żeby chodził na pieszo. A teraz następny list o emeryturach w Anglii. To są ludzie, którzy mieszkali w Anglii i oni najlepiej wiedzą, jak tam jest. To ta osoba to pisała, co dostała tutaj pobyt w Anglii, cała rodzina. On tutaj jest, tak jak już wcześniej na filmie mówiłem, w poprzednich filmach. Jest bardzo zadowolony. Tym razem przyjechał tu już na stałe, tam już nie ma w Anglii pracy. Tutaj przyjechał i na drugi dzień poszedł do pracy i zarabia więcej na początek niż w Anglii mieszkał i pracował przez 13 lat. A szukał innej pracy, po prostu nie było możliwe znaleźć czegoś innego. Tak wygląda Anglia w tej chwili. Kanada też nie jest rajem, ale niestety jest jakoś jeszcze do tej pory jest dość względnie. A teraz, jak ja już Wam kiedyś ostatnio mówiłem w moim filmie, Że przeszedłem już od końca marca na emeryturę i siedzę w domu. Także emeryturę mam nie taką złą. Jestem zadowolony z tego. Można w zupełności normalnie żyć i nawet co roku też pojechać sobie gdzieś daleko na wakacje. Ale dzisiaj byłem bardzo zaskoczony, gdy dostałem telefon z mojej pracy, gdzie pracowałem ponad 20 lat i chcą, żebym tam do nich wrócił na jakiś czas do pracy, bo mają bardzo dużo roboty, bardzo dużo zamówień, a nie mogą znaleźć odpowiednich ludzi do tej pracy. I prosili mnie, żebym, jeżeli chcę, jeżeli mogę, czy ja mogę im pomóc i żebym przyszedł do pracy. I ja się na to zgodziłem, bo oczywiście, bo zawsze dodatkowy pieniądz, a druga sprawa, ja im zawsze pomogę w tym, bo ja robiłem 20 lat i wiem, mam experience, duże doświadczenie, także ja im tym mogę pomóc i oni mnie też pomogą, bo siedząc w domu ja też wynajduję sobie pracę w domu, ale nie zawsze to tak jest. Dopóki jest człowiek zdrowy, to lepiej jak pracuję. Także powiem wam tylko, że nie róbcie takich rzeczy, że zostawiacie, idziecie na emeryturę, czy obojętnie gdzie z zakładu palicie wszelkie swoje mosty. Nie można palić wszystkich mostów, trzeba zostawiać każdą pracę bardzo przyjemnie, bardzo w życzliwej atmosferze z ludźmi i podziękować wszystkim za to, to wtedy i was docenią, tak jak i mnie w tej chwili, bo ja już się pożegnałem z nimi wszystkimi, powiedziałem, że już zakończę pracę, wziąłem swoje narzędzia z pracy i byłem już przygotowany, że już w ogóle nie pójdę do pracy. A jak się dzisiaj okazało tutaj, znowu muszę iść, nie muszę, ale po prostu chcę na jakiś czas iść do tej pracy i pracować, bo wtedy lepiej się będę się czuł lepiej pracując, niż siedząc w domu. To jest wada, to co mogę Wam doradzić. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.